Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu. A oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, synu Dawida. Moja córka jest ciężko chora przez złego ducha, lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona rzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
No to sobie Pan Jezus pofolgował dzisiaj, nazywając Kananejczyków szczeniętami. Ale to jeszcze było takie przekleństwo słabe. Chcąc kogoś bardzo mocno obrazić i znieważyć, to my mówimy, czyim ty jesteś synem. To jest taka najgorsza obraza dla nas. Nie inaczej było w Izraelu. Kananejczycy to używano tego jako przekleństwa. Kananejczycy to byli ci, którzy mieszkali w ziemi obiecanej, zanim przyszli tam naród wybrany. To nie jest tak, że wszystkich wymietli Oczywiście przejęli władzę Mojżesz, Aaron i naród wybrany przejął władzę, ale starzy mieszkańcy tam mieszkali, zwani byli Kananejczykami. Żydzi nienawidzili Kananejczyków z całej duszy, jeszcze bardziej aniżeli Samarytan. A czemu? Kananejczycy byli poganami, a tymi pogańskimi bożkami Żydzi się brzydzili, a szczególnie takimi dwoma bogami kananejskimi, Asztarte i Baalowi. Asztarte i Baalowi nawet Kananejczycy składali w ofierze swoje własne dzieci, zabijając je na ołtarzach Asztarte czy Baala. Dlatego też nie dość, że się brzydzili, to jeszcze ich nienawidzili i najlepiej, gdyby oni zniknęli z powierzchni ziemi, tego im z całego serca wszyscy Żydzi życzyli. I z tego narodu przychodzi do niego kobieta, do Jezusa Chrystusa ze słowami: Panie, synu Dawida, ulituj się nade mną, a raczej nad moją córką. A Chrystus publicznie i ostentacyjnie mówi nic, olał ją zupełnie, jakby mówiła do powietrza. Ale apostołowie się za nią wstawili, mówi: no Panie, odpraw ją, bo widzisz, jak krzyczy za nami, drze się w niebo głosy. A Chrystus dobitnie i głośno mówi, gdzie został posłany? Do narodu wybranego, a nie do innych narodów. No to jakoś się docisnęła do niego, padła na twarz i powiedziała: Panie, zmiłuj się nade mną. A Chrystus głośno, dobitnie mówi: niedobrze jest zabrać chleb dzieciom, a dać psom. Przezwisko też nie mniej okrutne. Ale kobieta niezrażona powiedziała: tak, Panie, ale i szczenięta jedzą ze stołu swoich panów okruszki, to co spadnie. I wtedy Chrystus zareagował. Ta ostentacyjność Jezusa Chrystusa i niby obojętność posłuży Chrystusowi do tego, żeby wypowiedzieć wojnę Izraelitom. On potem mówił do arcykapłanów uczonych w piśmie i tych wszystkich nobilnych Żydów: nierządnice i cudzołożnicy wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Wy jesteście tak blisko Boga. Chodzicie do tej świątyni dzień w dzień, albo przynajmniej raz w tygodniu, w szabat.
Ciągle ino o Bogu mówicie, ciągle się ubieracie tak, jak Mojżesz wam przykazał, ale stoicie tak daleko od Boga, że Go nawet nie widzicie. Oni oczywiście byli oburzeni. Ubliżasz nam, mistrzu. Ale właśnie ta sytuacja, którą dzisiaj widzimy, ona przybliża tą sprawę. Żydzi, jeżeli chcieli cudu od Chrystusa, to chcieli tak, jak my chcemy od jakiegoś kuglarza, czy od jakiegoś tam, nazwijmy to, artysty, który pokazuje rozmaite sztuczki. No i my się jedynie zachwycimy, bijemy mu brawo, a jak chodzi z kapeluszem, to mu jeszcze rzucimy 5 złotych, bo fajnie nas oczarował, podobało nam się. I Żydzi tak chcieli takich cudów od Chrystusa. A On czyni cud po to, żeby ich udowodnić, że On jest Synem Bożym. Oczywiście, że nie uwierzyli do końca. Ani Sanhedryn, ani szlachta żydowska, ani w ogóle większość Żydów nie uwierzyli. To jest też nauczka dla nas. Wielu z nas ociera się o Boga niemal codziennie. Czy korzystamy z tej boskości Boga, z tej świętości Boga? Czy ta świętość Boga na nas spływa? W naszym kraju chyba nie ma miejscowości, gdzie by nie było kościoła, gdzie by nie było tabernakulum. Mamy tak blisko do kościoła. Nie musimy jechać x tam kilometrów, jak jeszcze było 50, 60 czy tam 80 lat temu. Że się szło kilometrami do kościoła, a ludzie chodzili. Dzisiaj mamy blisko, a wiele ludzi mówi nie. Te słowa Chrystusa dzisiaj, że grzesznicy, nierządnicy i rozmaici inni przychodzą pierwsi do Królestwa Niebieskiego, aniżeli ci tak zwani chrześcijanie, tak zwani katolicy. Pamiętam przed laty, 50 lat temu, czy tam ileś, przyjechał z Rosji ksiądz, taki staruszek, do naszej parafii i prosił, żeby mu kupić krzyżyki, medaliki, różańce. No, otrzymałem na to pieniądze od naszych kapłanów z parafii. Poszedłem do księgarni Świętego Jacka i kupiłem mu tam te wszystkie rzeczy, które potrzebne i dałem mu to, bo wyjeżdżał z powrotem tam gdzieś w głęboką Rosję. Nie wiem, gdzie to jest na mapie.
Ale opowiadał, że on, żeby odprawić mszę świętą jakimś tam ludziom w jakiejś tam wsi, to musi iść 100 kilometrów pieszo i to nocą, bo w ciągu dnia wszyscy by go zauważyli. Tamtejsza milicja ZSRR by go na pewno zamkła w więzieniu, albo go by tam jeszcze w jakiś inny sposób ukarali z deportacją czy czymś. Ale on wiedział, że tam w tej wsi czekają na niego, dlatego nocami wędrował, żeby za 3-4 dni, za 3-4 noce dojść tam do tej wsi, wszystkich wyspowiadać, odprawić im mszę świętą, dać im komunię, ochrzcić tych, którzy są nieochrzczeni, dać ślubu tym, którzy, że tak powiem, im byli żyli bez ślubu, pomodlić się za tych zmarłych, którzy w międzyczasie umarli. I oczywiście wszyscy, cała tamta wieś, ile ich tam było, korzystali z jego daru, z jego święceń, bo nie wiedzieli, kiedy on tam przyjdzie. Czy za pół roku, czy za rok, czy za lat 15, a może już w ogóle, może to już ostatni raz, kiedy kapłan Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego do nas przyszedł. I dlatego jak o to chodził, to oni już się żegnali z życiem. Musieli tak żyć, żeby im tej łaski uświęcającej starczyło na 50 lat. To była wiara. My dzisiaj mamy dostęp do Jezusa Chrystusa permanentny. Właściwie ktokolwiek stuknie, tabernakulum się otwiera i idzie się z Najświętszym Sakramentem. Ktokolwiek chce, może się zawsze wyspowiadać. Ktokolwiek chce, może zawsze iść na mszę świętą. Mamy samochody, możemy iść na mszę świętą tu, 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 tu. Co 20 minut w jakimś kościele w obrębie 10 kilometrów się odprawia mszę świętą. A mimo to, jak wiemy, wielu z nas kompletnie ignoruje te sprawy. Ja nikomu nie życzę potępienia i prawdopodobnie na wieki wieków amen potępieni oni nie będą. Ale oni w pewnym momencie się zorientują, że są tak daleko od Boga, że nawet na horyzoncie tego Boga nie widać. Stąd ten tak zwany czyściec będzie dla tych ludzi bardzo długą, ciężką drogą. Bo oni muszą tego Boga ukochać, do Niego się zbliżyć, a w ciągu 15 minut się to nie zrobi. Stare księgi odpustowe mówią, że tam niektórzy cierpią w czyśćcu 150, 200, 300, 500 lat, 1000 lat. Tam za niektóre praktyki religijne był odpust 500 lat. Mówię, rany boskie, ja bym tak 500 lat miał w czyśćcu siedzieć. To się wolę w gorącej wodzie czy w kotle ze smołą wygotować.
Tu na ziemi, żeby już tam tak nie cierpieć strasznie długo. Ale tak jest. Dzisiaj szczególnie te słowa tej Ewangelii odnoszą się do nas. My, którzy mamy blisko, my chrześcijanie, my katolicy, my, którzyśmy wyznawali wiarę w Jezusa Chrystusa. Zapamiętajmy te słowa Kananejki i te słowa Jezusa Chrystusa do niej. Ona tylko dlatego przed nim upadła, bo widziała w nim Chrystusa. Widziała w nim Mesjasza Bożego. Ona go zatytułowała Synu Dawida. Czyli znała, ktoś jej powiedział o tych księgach Pisma Świętego, że z rodu Dawida przyjdzie Mesjasz. A uczeni w Piśmie, którzy mieli całą wiedzę w jednym palcu, nie dostrzegli tego Syna Dawidowego. My dostrzegamy Chrystusa, cenimy sobie Jego bliskość, staramy się upodobnić, ale też westchnijmy za tych wszystkich, szczególnie z naszych rodzin, którzy Go nie dostrzegają. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy.